Chciałabyś wiedzieć, na czym polega efekt Kim? Bardzo popularny dziś efekt w stylizacjach objętościowych. Już Ci go zademonstruję. Jest to dosyć trudny efekt, także jeżeli jesteś osobą początkującą, nie proponuję Ci na początek, abyś się za niego brała. Spróbuj na początek łatwiejszych stylizacji, czyli na przykład efektu europejskiego czy efektu naturalnego. Ten efekt wymaga pracy w rzędach, wymaga pracy bardzo dokładnej i bardzo łatwo go zepsuć. Tak naprawdę efektów Kim jest kilka rodzajów i co szkoleniowiec to pokazuje coś innego, ale aby też za bardzo nie komplikować, pokażę Ci jeden wzór. Już tutaj troszeczkę sobie przygotowałam. Postaraj się skupić, bo jest tutaj wiele kolorów, ale jest też mapa, która opisuje, o co chodzi. Mapa zielona wskazuje, że pracujemy od 3 do 7D rzęsami bardzo krótkimi w dwóch rzędach, czyli cała ta część. Tu mamy rzęsy długości 6 mm, 7 i zaczynamy pracę w rzędach 7, 8, 8, 7, 8, 9, 9, 8, 10, 9, 9, 10 i tak dalej. Tutaj są te rzędy troszeczkę przemieszane po to, aby już uzyskać ten efekt takiego poszarpania, żeby ta linia nie była taka równa. W tym wypadku jest to efekt wydłużający, dlatego że te najdłuższe rzęsy też znajdują się w kąciku zewnętrznym. Mapa pomarańczowa to są rzęsy, przepraszam, 1D, czyli pojedyncze rzęsy, które sobie wstawiamy w danych segmentach, tak zwane promyczki. Jeśli chodzi o 3 do 7D, pracuj rzęsami cienkimi 0,05 mm. Dla efektu 1D możesz użyć rzęs 0,10 lub 0,15, ale w przypadku 0,15 niech rzęsa będzie dosyć gruba i mocna. Jeśli chodzi o segment fioletowy, to są kępki 4D, z tym, że co tutaj jest ważne, aby nie były one tak bardzo rozłożyste, dlatego że pokryją się one z tymi rzęsami troszkę grubszymi. Także stwórz taką węższą kępkę po to, aby te promyczki oddzielały się od pozostałej części stylizacji. Mam nadzieję, że ten schemat jest dla Ciebie jasny i że go zrozumiałaś. Spróbuj bawić się tymi efektami, dopasowywać je do oczu swoich klientek, tak aby nie wykonywać tylko jednego schematu dla wszystkich. Ważne jest modelowanie oka i dobieranie stylizacji indywidualnie dla każdej klientki.
Chcesz wiedzieć więcej? Chcesz zostać stylistką rzęs i zarabiać na swojej pasji? Kliknij w link i przejdź do szkolenia online. Kliknij w link w komentarzu lub w opisie filmu i przejdź do szkolenia online.